Józef Korczak, Wedeta, Pustka. Wiatr tylko tańczy po zagonach i w takt się skarży, wyje i zawodzi, w drzew zakrzywionych rozpacznie koronach śmierć z przeznaczeniem po cichutku chodzi. Ręka kurczowo karabin przyciska. W pustkę wpełzają na przedpolu cienie. Krzyk kona w gardle, w mrok skra ognia pryska, polem ze śmiercią idzie przeznaczenie.
Zwiedzając cmentarz wojenny przy ulicy Białej, yy, znajdziemy tam wiele grobów żołnierzy yy, poległych w wojnie polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset dwudziestym roku. Yy, Wśród grobów yy, poległych yy, żołnierzy z różnych formacji znajdujemy grób jedenastolatka Zbyszka Jasińskiego. Cóż robi grób tak młodego chłopca wśród, na cmentarzu wojskowym? Ostatnim życzeniem umierającego chłopca było to, żeby znaleźć się właśnie wśród żołnierzy, ponieważ zaliczał się do najmłodszych obrońców Lublina w czasie nawały polsko-bolszewickiej w tysiąc dziewięćset, w sierpniu tysiąc dziewięćset dwudziestego roku.
Odezwa do ogółu harcerzy z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Godzina wyzwolenia wymaga skupienia i zużytkowania ku obronie wszystkich sił narodowych. Starsi wasi bracia stają pod broń. Waszym obowiązkiem jest stanąć w pogotowiu do służby pomocniczej i pociągnąć za sobą wszystkich kolegów waszych i rówieśników, ażeby cała młodzież polska stała się żywym czynnikiem ładu i samoobrony. Niech staną wasze szeregi, gotowe w potrzebie wspomóc Straż Bezpieczeństwa Publicznego, wyćwiczone w służbie ratowniczej i ambulansowej. Podtrzymanie komunikacji, zorganizowanie poczty, łączności pomiędzy poszczególnymi miejscowościami i powiatami może stać się niebawem doniosłym społecznym zadaniem.
Zbyszek Jasiński był synem Wacława i Marii Jasińskich, którzy osiedlili się w Lublinie w tysiąc dziewięćset jedenastym roku. Ojciec Zbyszka, Wacław, pochodził z Godziszowa, ukończył studia medyczne w Warszawie, a następnie pracował jako pediatra w Łodzi. Do Lublina przyjechali po tym, jak rodzina Feterów fundowała szpital dziecięcy i Wacław Jasiński został ordynatorem tegoż właśnie szpitala. Wacław Jasiński, socjalista, gorący patriota.
Jeden z współzałożycieli harcerstwa w Lublinie, skautingu, bardzo wspierał tę organizację. W domu zawsze zapewne mówiło się o rzeczach ważnych, o, o odrodzeniu państwa. I tego obserwatorem był mały Zbyszek. W tysiąc dziewięćset szesnastym roku, kiedy w Lublinie był, kiedy Lublin odwiedził Józef Piłsudski, wówczas jego ojciec Wacław Jasiński był między innymi członkiem Wydziału Narodowego Lubelskiego. W gmachu te, tegoż wydziału odbyło się spotkanie z Piłsudskim, na które to Wacław zabrał małego Zbyszka. Mały Zbyszek był wówczas już, można powiedzieć dzisiejszym językiem, fanem legionów i legionistów. Miał uszyty mundurek legionowy, czapkę maciejówkę z orzełkiem i obok orzełka była wpięta mała przypinka z podobizną Piłsudskiego. W czasie tej wizyty Piłsudski zauważył, że mały Zbyszek z uporem patrzy się w jego stronę. Podszedł do małego chłopca, zasalutował i przedstawił mu się. Witam cię, młody człowieku, nazywam się Józef Piłsudski. Na co mały rezolutnie odsalutował i powiedział: wiem, ponieważ noszę Piłsudskiego na czapce, pokazując swój medalionik. Na co z uśmiechem Piłsudski, ciągnąc dalej dialog, mówi: a ja nie wiedziałem, że jesteś Zbyszek Jasiński, ponieważ Jasińskiego na czapce na razie jeszcze nie noszę. Mały chłopiec chciał zostać żołnierzem Piłsudskiego, chciał zostać legionistą, ale został najpierw harcerzem.
Przyrzeczenie harcerskie z tysiąc dziewięćset osiemnastego roku. Mam szczerą wolę całym życiem pełnić służbę Bogu i Ojczyźnie, nieść chętną pomoc bliźniemu i być posłusznym prawu harcerskiemu. Prawo harcerskie. Pierwsze. Na słowie harcerza polega jak na Zawiszy. Drugie. Harcerz służy wiernie ojczyźnie i dla niej sumiennie spełnia swoje obowiązki. Trzecie. Harcerz jest pożyteczny i niesie pomoc bliźnim. Czwarte. Harcerz w każdym widzi bliźniego, a za brata uważa każdego innego harcerza. Piąte. Harcerz postępuje po rycersku. Szóste. Harcerz miłuje przyrodę i stara się ją poznać. Siódme. Harcerz jest karny i posłuszny swoim rodzicom oraz wszystkim swoim przełożonym.
Ósme. Harcerz jest zawsze pogodny. Dziewiąte. Harcerz jest oszczędny i ofiarny. Dziesiąte. Harcerz jest czysty w myśli, mowie i uczynkach, nie pali tytoniu, nie pija napojów alkoholowych.
W czasie, kiedy bolszewicy podchodzili pod Lublin w dwudziestym roku, jako jedenastolatek pełnił służbę gońca przy urzędzie, przy urzędach w mieście. Przewoził polecenia, przewoził dokumenty, miał rower i nie chciał zejść z swojego posterunku, mimo że bardzo dokuczała mu noga. Będąc kilka dni wcześniej na wakacjach u swojej rodziny w, w Zwierzyńcu, skaleczył się w nogę, weszła drzazga i wdało się zakażenie. Chłopiec nikomu o tym nie mówił, chcąc do końca pełnić służbę gońca. W końcu dostał wysokiej gorączki, trafił do szpitala i niestety w wyniku zakażenia zmarł. Po śmierci Zbyszka rodzice bardzo to przeżyli. Był ich jedynym synem i matka nie opuszczała, ciągle przesiadywała na grobie małego Zbyszka. Po pewnym czasie rodzice wyjechali z Lublina, osiedlili się na stałe w Wilnie, gdzie Wacław Jasiński został profesorem Uniwersytetu Batorego. Do końca będąc przyjacielem dzieci, pracując na rzecz, na ich rzecz, między innymi zakładał sanatorium gruźlicze dla dzieci w Druskiennikach, gdzie tam też często spotykali się z Piłsudskim. Zbyszek jako dziecko często angażował się w różne akcje wspomagające legionistów. Tak jak wspomniałem, chciał być żołnierzem Piłsudskiego, chciał być legionistą. Między innymi brał udział w, jako aktor w przedstawieniach na rzecz Towarzystwa Opieki nad Rannymi Legionistami, nad rodzinami legionistów. Zachowało się jedno z zaproszeń na takie przedstawienie, gdzie właśnie Grysz, Zbyszek jest jednym z aktorów tego charytatywnego przedsięwzięcia.
W tysiąc dziewięćset jedenastym roku w Lublinie zainicjowany został konspiracyjny ruch skautowski. Skauting znalazł poparcie wśród szanowanych obywateli miasta. Popierali go między innymi Józef Arlitewicz, dyrektor męskiego gimnazjum zwanego Szkołą Lubelską, Władysław Kunicki, dyrektor żeńskiej szkoły handlowej, doktor Wacław Jasiński i wielu innych. Z czasem powstały liczne drużyny. Szkolenia skautów i harcerzy odbywały się na wzór wojskowy. Były to zajęcia z musztry, topografii, elementów taktyki oraz szkolenia sanitarne, które często miały miejsce w szpitalu dziecięcym pod okiem doktora Wacława Jasińskiego i doktora Pawła Jankowskiego, lekarzy z tego szpitala.
Na grobie znajduje się bardzo wzruszające epitafium. Śpij spokojnie, synku, pod zimnym śmierci głazem, aż Bóg nas złączy ponownie swym rozkazem. Autorem tego epitafium jest babcia Zbyszka Helena Jaroszewiczowa.
Pozazdrośćmy martwemu orlęciu, młodej śmierci w dniach lotu i chwały. Śmierci, która jak piorun uderza, godnej orła i godnej rycerza.